Witam Was, kochani, na kanale Beauty Tematy Beaty. Dzisiaj będzie film, cały film poświęcony kosmetyczce Goth Girl, czyli kosmetyczce, którą dla Was tutaj komponuję i którą któraś z Was wygra w konkursie, który będzie rozstrzygnięty dwudziestego ósmego października. Do tego czasu będą jeszcze oprócz tego dzisiejszego filmiku bodajże dwa filmiki i po prostu w tych filmikach będziecie mogli jeszcze głosować. I zaraz powiem może na początku, że robicie to w ten sposób. Kto chce wziąć udział w tym filmiku, w, w tym konkursie, musi być przede wszystkim moim subskrybentem kanału, ale także musi wpisać komentarze. I tych komentarzy o treści G O T H, G O T H, samo H. Jeżeli ktoś oczywiście popełni błąd i napisze to jakoś inaczej, to też mu to uznam i zaliczę. Ale w pierwszej godzinie publikacji każdego nowego filmiku do dwudziestego siódmego października będę dawać, przyznawać trzy punkty za każdy jeden wpis, tylko w pierwszej godzinie publikacji filmiku. Natomiast w pozostałych godzinach pierwszej doby publikacji filmiku każdy wpis będzie miał jeden punkt. Czyli tak naprawdę tylko pierwsza doba liczy się do tego, do tego konkursu. Czyli wpisywanie komentarzy w ciągu pierwszej doby po publikacji filmiku. Myślę, że to jest na tyle zrozumiałe i proste, że chyba można to sobie łatwo y, uświadomić i łatwo przyswoić, bo z tego co widzę, to troszeczkę jesteście pogubieni, y, wpisujecie mi tylko po jednym wpisie, wpisujecie mi nawet po trzech czy czterech dniach komentarze, a tu nie o to mi chodziło. Y, cały regulamin jest dostępny w komentarzu pod moim filmikiem odnośnie mar- marki Rare Beauty, marki Seleny Gomez. I tam po prostu się zaczął ten konkurs i tam ten filmik już wchodził do tego konkursu. No po prostu, no wiecie, kto mój kanał śledzi, to wie, jest na bieżąco. Kto teraz przychodzi na kanał, no ma troszeczkę do tyłu. Więc ja rozumiem, że jest trudniej już nadrobić pewne punkty, ale nic jeszcze nie jest przesądzone. Więc jeżeli ktoś, jeżeli ktoś tutaj jest zainteresowany takim udziałem w konkursie, to jak najbardziej zapraszam. I teraz już przejdę do tego, co będzie w tej kosmetyczce. Także dzisiaj będzie to taki troszeczkę halloweenowy odcinek i już takiego filmiku nie będę robić po prostu bliżej Halloween, tylko traktujmy ten odcinek jak właśnie coś w tym stylu. Tutaj mam taką jeszcze dla, z ciekawości może dla niektórych powiem, że jakby byli zainteresowani, to taką poduszkę nietoperz kupiłam za bodajże chyba dwadzieścia złotych w sklepie Deals. A tutaj już przechodzimy do kosmetyczki. I może zacznę od kosmetyczki, ponieważ kosmetycz-, do kosmetyczki będę to wszystko mm, chować. Więc jak widać, jest to zwykła plastikowa kosmetyczka, zamykana tutaj na suwak. O, jest z tej strony, z tej. Suwaczek w ten sposób. I troszkę, wiadomo, jest o takim designie właśnie halloweenowym. Ma tutaj pajęczynę i pająki. Więc to tak troszkę dodaje takiego pazura straszności tej kosmetyczce. Ale tak naprawdę jest to kosmetyczka transparentna, którą fajnie jest zabrać ze sobą na jakiś wyjazd, zwłaszcza lot samolotem. Więc to już jest pierwszy gadżet, który wchodzi w skład nagrody. I teraz do tej kosmetyczki będziemy pakować kolejne. A kosmetyczka kupiona była na Shein za kwotę jedenastu złotych. I teraz do kosmetyczki dodaję taki oto balsam brązujący do ciała od marki Dove i to jest w pojemności dwustu mililitrów. I ten balsam ja go wyceniłam na dwadzieścia dziewięć złotych siedemdziesiąt pięć groszy.
Ale muszę przyznać, że w różnych drogeriach on naprawdę miewa i wyższą kwotę. No ale ja już tu się trzymam tych kwot, które tam kiedyś podałam, więc różnie bywa z tym balsamem, więc tutaj on ląduje w tej kosmetyczce. Następnie będzie maska do włosów i to jest maska taka y, od Gliss Hair Repair, Repair. Siedmiosekundowa maska, trans, y, maska do włosów i to jest maska, która ma służyć odnowie włosów zniszczonych, zwłaszcza włosów po farbowaniu. To jest taka maseczka próbna, jednorazowa, bo ona tutaj ma dwadzieścia mililitrów pojemności i po prostu ja wyliczyłam z, z takiego pełnowymiarowego opakowania tej maski, wyliczyłam, że to dwadzieścia mililitrów wynosi trzy złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Czyli ta maska Hair Repair. Tu ją też ląduje. No to maseczka wiadomo, no to przy długich włosach to będzie jedynie do jednorazowego użytku. Cień do powiek. Cień do powiek czarny od marki L'Oréal Paris i tu jest odcień Definition Matte numer szesnaście. Taki. To jest cień, który miałam z ubiegłorocznego kalendarza L'Oréal. I on jest czarny i ja go jakoś no, nie miałam okazji zużyć. Także nie chcę go już dłużej trzymać, bo on jest oczywiście zaplombowany. Tutaj nic nie było przy nim robione. Jest nieużywany, więc chcę go po prostu puścić dalej w świat. Myślę, że ktoś może zrobić z nim fajny użytek. I ten cień do powiek znalazłam w internecie za kwotę dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Ale wiem, że bywa na niektórych, w niektórych sklepach drożej. No ale ja już mu tutaj taką cenę przyznałam, więc niech sobie tu siedzi. Następnie pędzel, pędzelek, pędzelek taki z tegorocznego kalendarza od Maybelline New York. Ja po prostu postanowiłam przekazać ten pędzelek też do tego, do tej kosmetyczki. I on jest takim tutaj pędzelkiem w typie pędzelka języczkowego, ale jest zapakowany, więc nie będę, nie będę tutaj go rozpakowywać, więc też ląduje tutaj w kosmetyczce.
Szminka Bobbi Brown. Szminka Bobbi Brown to jest ta szminka taka miniaturowa. Ona jest naprawdę miniaturka. Nie wiem, czy tu mi się to sfokusuje. O, do góry nogami, już tak. W odcieniu ruby. Chyba nie ma tutaj gramatury, ale wiem, że te szminki są dostępne bodajże na Douglasie w takich właśnie pojemnościach. Ja jeszcze tylko pokażę, ona ma tu troszeczkę uszkodzoną tą górę, bo się po prostu mi zamknęła za wcześnie ta nakładka. No oczywiście to jest z mojej winy to uszkodzenie, ale szminka w ogóle nie była używana, także tutaj pod tym względem spokojnie. No wiecie, raz ją użyjecie i, i już się wyrówna to, to zniekształcenie. I ja tę, tę szminkę wyceniłam na sześćdziesiąt pięć złotych, bo takie ceny widziałam na Douglasie, aczkolwiek ona ma chyba wyższą cenę, tylko tam były jakieś, jakieś tam chyba przeceny. No ale ja jej daję sześćdziesiąt pięć złotych. I tutaj puszek. Teraz puszek mam. A puszek mam również z Douglasa. Puszek mam z Douglasa, z ubiegłorocznego kalendarza adwentowego z Douglasa, takiego tańszego. Tu zresztą widać, pisze na nim Douglas. Jest napisane wyraźnie Douglas. I ten puszek bardzo przyjemny, bardzo miły, ale taki no nie za duży, nie za mały, taki w sam raz. I w kolorze czerwonym, jak kropla krwi, więc czemu nie? To się wszystko tutaj ładnie komponuje. I pierwszy taki ożywczy akcent w kosmetyczce, spójrzcie. I temu puszkowi od Douglasa, ponieważ ten puszek był z edycji limitowanej i on nie był normalnie dostępny, ja przyznałam mu cenę siedmiu złotych, dlatego że były podobne puszki z Ibry w takiej cenie na Douglasie. Więc tak, tak ten, tę cenę mu przyznałam. Następnie gąbeczka do makijażu. Gąbeczka do makijażu, no w takim, prawda, wystylizowana na dynię, dynię halloweenową, w takim kolorze szaroburym.
I muszę przyznać, że taką samą gąbeczkę sobie też kupiłam i ją testuję w tej chwili. I niestety nie jestem z niej zadowolona, ponieważ jest trochę twarda i nie bardzo, nie potrafi wiele zwiększyć swojego, swojej wielkości po zmoczeniu. No ale wiecie, no tu się też liczy troszeczkę jej wygląd. Więc gąbeczka idzie również tutaj do boksa, do kosmetyczki. I ta gąbeczka jest z Shein yy, i ona jest za cenę dwóch złotych dwudziestu groszy. dwa złote dwa złote dwadzieścia groszy, bo one były w takim trójpaku za po siedem, po siedem złotych był ten cały trójpak takich gąbeczek. Więc tak wyliczyłam pi razy drzwi z tego trójpaku. Następnie tutaj produkt, który do tej pory nie był prezentowany, a wkładam go tutaj do, do tej kosmetyczki, to jest świeca od Rituals Black Oud. Oud. To jest no, czarny oud, czyli to jest taki zapach właśnie z żywicy drzew, które są, rosną w Afryce, w Azji. Są to specyficzne drzewa do pozyskiwania tej, tego zapachu oud, w zasadzie ta żywica, prawda, z której jest to produkowane. Nie każdy lubi ten typ zapachu. On jest taki mocno orientalny, występuje często właśnie w perfumach arabskich i głównie są to nuty takie męskie. No ale ponieważ jest to czarna świeca, więc ona się tutaj jak najbardziej będzie komponowała do tej y, kosmetyczki. Natomiast ja posiadam tę świecę y, z kalendarza adwentowego od Rituals, bo to są takie, ona jest mała ta świeczka i one mają takie, taką, ona pochodzi z takiej edycji limitowanej właśnie specjalnie do kalendarza. I ja jej tutaj przyznaję wartość, cenę dwudziestu złotych. Ale tak naprawdę te świece są drogie. Tylko że to jest taka no niewymiarowa wielkość, która nie jest dostępna w sprzedaży. Myślę, że ta świeca do tego mm, będzie się bardzo dobrze komponować, a ja po prostu no nie zużyłam tych świec, a jeszcze ich trochę mam, więc nie chcę już też nie wiadomo ile tego mm, przetrzymywać w domu.
Teraz lakier do paznokci i to też jest nowość, której do tej pory żeście nie widzieli. I zobaczcie, ten lakier jest w bardzo podobnej takiej ostrej czerwonej barwie. On jest tutaj nawet dosyć zmieniony. Tu aparat zmienia jego barwę, bo tu jest bardziej w tony pomarańczowe, a tak naprawdę on jest czerwono-krwisty. I to jest lakier od Trendy, Trendy Up Double Volume i Shine, czyli to jest takie, taki no, lakier pogrubiający, dodający takiej objętości paznokci, paznokciom i jednocześnie bardzo taki nabłyszczający, z takim efektem błysku. No przynajmniej tak, taka to jest seria. Trendy Up to jest marka z D M, z, z Drogerie Market niemieckich. I oni w, w tamtym roku miałam, miałam ich kalendarz, otwierałam ten kalendarz na kanale. W tym roku nie kupowałam tego kalendarza od marki Trendy Up, aczkolwiek on jest dostępny w tej chwili. Jest nowy kalendarz dostępny na D M wysyłkowy. Ja go mam z ubiegłorocznego kalendarza i myślę, że to jest też fajny, powinien być fajny ten lakier. Tym bardziej, że jest czerwony, więc zarówno może być i na Halloween, i później na święta do wykorzystania. Także tutaj ląduje. I ten, ten, cenę tego lakieru, jeszcze raz, cenę tego lakieru to znalazłam w internecie po dziewiętnaście złotych. Yy, maska Joskin z grzybkami shiitake. Czarna maska nawilżająca i zwężająca pory. I to jest ym, maska, która nawilża właśnie i zwęża pory. Tutaj jeszcze raz to jest wszystko napisane. No i też będzie się komponować do tego boksa, ponieważ jest czarna, więc bardzo myślę, że się dopasuje do całości. No ale oczywiście jest to też produkt jednorazowego użycia, ale ląduje w kosmetyczce. I to była też nowość, która wcześniej nie była prezentowana. I ta maseczka też chodzi w różnych cenach, ale ja ją znalazłam po trzynaście złotych czterdzieści dziewięć groszy.
Następnie perfumy Dark Aura. Perfumy w pojemności sto mililitrów, woda perfumowana Dark Aura. I tutaj może ja pokażę, bo mam też kupione tą Dark Aurę swoją. No to jest, żebyście widzieli, to jest w tym samym tutaj pojemności i ona wygląda w ten sposób. Tu jest taki napis czerwonym tutaj kolorze, w czerwonym kolorze Dark Aura Eau de Parfum sto mililitrów. Taki faj-, fajna taka buteleczka ergonomiczna, bo przewężona tu w środku do uchwycenia tego wszystkiego. I tu jest oczywiście atomizer. Bardzo fajny, takim, taka delikatna mgiełka. No, jeśli chodzi o nuty zapachowe, powiem szczerze tak, że bywały lepsze. Bywały lepsze dla mnie perfumy, ale najgorsza nie jest ta woda. Muszę powiedzieć, że też sobie wygooglałam w internecie i nuty zapachowe opisowe to są takie. Nuty głowy to egzotyczne przyprawy lub akordy owocowe. Dosłownie tak było napisane. Serc, nuty serca to kwiatowe nuty, czyli jaśmin, róża i orchidea. A nuty bazy to paczula, drewno sandałowe lub piżmo. Tak. To lub to, to nie wiem, czy po prostu oni jakoś w zależności od serii zmieniają. No słuchajcie, to są jedne z tanich perfum, więc nie wiadomo, jak to się tam w ich produkcji ma. W każdym bądź razie, co jest jeszcze ciekawego w tej, w tych perfumach Dark Aura? A mianowicie to, że z ich ceną to jest w ogóle jakiś kosmos. Bo ja je kupiłam w Dealzie i one są po osiem złotych. No bo potem jeszcze dokupiłam te, te swoje perfumy, żeby mieć Dark Aura, więc jeszcze raz poszłam i dokupiłam i też były w cenie osiem złotych. Natomiast widziałam je na Amazonie w kwocie ponad siedemdziesiąt złotych, dosłownie to samo i też sto mililitrów.
I widziałam je na Allegro w kwocie szesnastu złotych. Więc naprawdę ta cena naprawdę ma dosyć spore rozpiętości w zależności gdzie te perfumy kupujemy. Ja to do Was mówię, ponieważ być może ktoś będzie tylko zainteresowany kupnem sobie takich perfum, no bo ja tutaj pokazuję co prawda ten, tę, tę kosmetyczkę jako, mm, jako produkt, który będzie przyznany jako nagrodę, prawda, którą przyznam zwycięzcy kon- konkursu, ale to nie znaczy, że wy sobie nie możecie we własnym zakresie pewnych rzeczy tutaj kupić i żebyście wiedzieli mniej więcej, w jakiej cenie one są i gdzie je można kupić. Więc mówię o perfumach Dark Aura, gdzie je można kupić i mniej więcej za jakie ceny, więc może najprościej pójść sobie do Dealza i kupić tam najtaniej. Więc to jest, to wskakuje tutaj i robi się już ciasno, ale tu jeszcze parę rzeczy dojdzie. Więc dobrze, może to wystarczy na temat perfumu. Na temat tych perfum to wystarczy. A my teraz przechodzimy do rękawiczek. I tu postanowiłam, tak mnie coś natchnęło, yy, będąc raz w Pepco, yy, zobaczyłam takie fajne kosmate, milutkie, kosmate, czarne rękawiczki. Pomyślałam, że no koniec października, listopad to już taki czas, gdzie mogą się przydać rękawiczki, a ponieważ jest to część garderoby, która bardzo często się nam i niszczy, i przede wszystkim gubi, i są osoby, które naprawdę co roku kupują nowe, bo nie są w stanie znaleźć po zimie swoich starych rękawiczek, więc stwierdziłam, że może będzie to i dobry pomysł, żeby tutaj do tej kosmetyczki wcisnąć rękawiczki. One są w rozmiarze one size, czyli tu już nie ma co wybierać. Myślę, że tu każdy <clears throat> na każdą rękę powinny pasować. <clears throat> I one w Pepco, żebym nie była gołosłowna, kosztują siedem złotych. No nie wiem, może, może będziecie je mogli też kupić w jakiejś tańszej cenie, bo Pepco często robi różne tam wyprzedaże, przeceny i tak dalej. Więc dobrze, widzicie, <clears throat> weszły.
Następnie po rękawiczkach mamy <clears throat> również z Pepco kolejny gadżet, czaszka. Czaszka, która jest no według mnie bardzo fajnie, precyzyjnie tutaj dopracowana, tak wiernie oddaje wygląd czaszki. Według mnie, no oczywiście ja się tak dokładnie na anatomii ludzkiej nie znam, ale myślę, że dosyć, dosyć to jest tutaj fajnie pokazane. I to jest oczywiście, jak widać, świecznik. To jest świecznik na taką świecę stołową, świecę, nie, niekiedy to się chyba też gotyckie nazywają te świece. Z tym, że tutaj, oczywiście z tymi metkami Wam to będzie włożone, dlatego żeby sobie tam jeszcze doczytać. Tu już przy okazji cena to jest sześć złotych z Pepco, z kolekcji halloweenowej z Pepco pochodzi ten, ten świecznik. I ja tam już wspominałam na którymś z filmików, że tu są wypisane na tej metce pewne uwagi co do stosowania tego świecznika i ja bym proponowała się z nimi zapoznać ze względów bezpieczeństwa, bo chodzi tutaj o to, żeby świeczka nie miała więcej ani też nie powinna mieć mniej niż mniej więcej około szesnastu centymetrów wysokości, bo to chodzi o to, że to jest malutki świecznik i chyba chodzi o to, żeby on się nie przewrócił. Następnie, że w trakcie zapalenia świecz-, świeczki to się po prostu będzie nagrzewać ta podstawka, czyli ta mm, czaszka, tak żeby ją nie dotykać w trakcie palenia świeczki i nie przenosić, bo można się po prostu poparzyć. No i oczywiście jak każdą świecę nie powinniśmy ją zostawiać bez nadzoru, wychodząc z domu, czy gdzieś dłużej wychodząc z pomieszczenia, w którym ona się pali, bo ko- tracimy kontrolę. Jeżeli by się wywróciła, no to może, może się coś tam zapalić. Nie można też zostawiać jej przy dzieciach. Więc dobrze, świeczka też tutaj ląduje w tym zestawie.
I kochani, chyba mamy już wszystko, ale całą kosmetyczkę zamyk-, zamyka maskara Vampir, maskara Vampir od Lovely.
Czerwona maskara Vampir od Lovely. Mi ona bardzo pasuje, lubię rzęsy bardzo pogrub-, pogrubione, takie trochę mm, pajęcze łapki. Wiem, że może nie wszyscy taki efekt lubią, ja taki lubię, więc y, proponuję wypróbować maskarę od Lovely Vampir.
I tę maskarę kupiłam za kwotę siedemnastu złotych.
Na Notino. Wiem, że ona jest w kwocie niższej, bo była po dwanaście złotych w Rossmannie, a jej chyba regularna cena to jest dwadzieścia dwa złote, więc no też pewna mm, rozbieżność cenowa istnieje, w zależności od tego, gdzie kupujemy i czy produkt jest objęty promocją, czy też jest sprzedawany w cenie regularnej. Ja tutaj jej przyznaję kwotę tyle, ile zapłaciłam, siedemnaście złotych. I to jest wszystko, co się dotyczy tej y, kosmetyczki. Proszę zobaczcie, ona jest już naprawdę wypakowana tutaj sowicie. Wygląda to dosyć, dosyć fajnie i jest bardzo ciężka. <laughs> Jest tutaj trochę tego. I to wszystko zgarnie jedna osoba, która najwięcej punktów uzbiera w tymże konkursie. A o ile nie popełniłam gdzieś jakiegoś błędu rachunkowego, to wyliczona kwota tego wszystkiego, co tutaj się znajduje, z tych jednostkowych cen, które podawałam, to jest dwieście dwadzieścia dziewięć złotych czterdzieści dwa grosze. No, zaznaczając, że wiecie, mogło mi coś umknąć albo coś tam, prawda, się nie odbić na kalkulatorze. Liczyłam to dwukrotnie, więc niby wyszło mi tak samo. Myślę, że jak się y, pomyliłam, to nic takiego strasznego się nie stanie. No to na razie mm, na tym kończę ten filmik mm, i zapraszam jeszcze mm, do zabawy, do wzięcia udziału w tym konkursie. A na razie bye! To jest takie jeszcze mydełko z Dealza. Patrzcie, takie.